Kochani, potraktujcie ten odcinek jako prezent. Dobra, wiem, mogłem już przynieść rózgę.
Dup. Wiru, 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 wiru. Siu, prum, pum, pum, plu, siu. Dup, dup. Siup, ciumkaj loczki.
Brakowało wam, co? Takiej prawdziwej, wakacyjnej żenady.
Chodź, Kuba. Czego się patrzysz, co?
To, co teraz czujesz, to nie słońce z Gran Canarii, mój drogi. To promieniowanie tego gówna.
O Boże! O, o, Wiktor! Wiktor, daj mi! Wiktor, daj mi! O Boże!
Oddal się od monitora o przynajmniej pięć metrów i zapraszam cię bardzo serdecznie do pamiętniki... Pa, pamiętniki z wakacji.
Zapamiętaj ten czas.
Zanim zaczniemy, będę miał do ciebie prośbę. Dzisiaj to ja dałem tobie prezent. Co prawda są to patyki z betonem pomieszane z kamieniem, owinięte świątecznym papierem, ale wciąż to prezent, okej? I chciałbym, abyś w najbliższym czasie podarował coś Łukaszowi. Łukaszek to chłopak, który urodził się bez jelita cienkiego i żyje dzięki żywieniu dożylnemu. Łukasz jest całkowicie fizycznie zależny od innych przez uszkodzenie neurologiczne, a dokładnie czterokończynowe porażenie mózgowe dziecięce. Łukaszek miał nie przeżyć, ale ma już dziewięć lat, jest szczęśliwy, aczkolwiek w tym roku jest trochę gorzej. Niestety, ale mama Łukaszka, która spędza z nim non-stop czas, jest cały czas przy nim, a usłyszała diagnozę. Dystonia uogólniona. I tu wchodzicie, kochani wy, cali ubrani na biało. Pełną historię Łukaszka przeczytacie w zbiórce w opisie, do której was serdecznie, ciepło, najbardziej zapraszam, ponieważ potrzebuję tam waszej pomocy. Ponieważ to właśnie twoje dwa, pięć, dziesięć złotych może naprawdę pomóc Łukaszowi. Ja dzisiaj przelałem dwa tysiące złotych na cel Łukaszka i chciałem przy okazji ogłosić drobny konkurs. Osoba, która przeleje najwięcej na cel Łukaszka i jest moim widzem, e, będzie miała opcję zobaczenia mnie w taki sposób, że ja po prostu do niej przyjadę, do jej miasta. E, skoczymy na jakiegoś kebaba ze sejtanem e, i trochę pogadamy. To jest cały ten mój drobny konkurs, aczkolwiek zachęcam tak naprawdę wszystkich, żeby przelewali jakąkolwiek kwotę, bo naprawdę ona pomoże i coś znaczy serio. Jestem w stałym kontakcie z mamą Łukaszka, będę wam jeszcze przypominał o tej akcji, a będę również wyróżniał osoby za, za pomoc. Jak na razie potrzebuję waszej pomocy finansowej, ale również udostępniania. Każde udostępnienie na, na Instagramie tego, że wy wpłaciliście, już naprawdę mega pomaga. I nie dajcie sobie nikomu wmówić, że nie można się chwalić, że się pomaga. Jakby warto, ponieważ to jakby nagłaśnia sprawę. Śmiało klikajcie w opis i ja stąd zmykam. Cześć.
Gdzie ja popełniłam błąd w życiu?
Państwo Morawscy mieszkają na Gran Canarii.
Rozpoczęli właśnie urlop, który może skończyć się katastrofą. Syn Jakub postanowił bowiem zrobić rodzicom niespodziankę i przedstawić im tutaj swoją ukochaną, Anitę. Renata była zawsze krytyczna wobec wyborów swojego syna.
Wiktor, tyle razy prosiłam, nie wchodź w butach do domu. Przed chwilą tutaj posprzątałam. dwadzieścia dwa lata jesteśmy razem, a ty ciągle to samo.
dwadzieścia dwa lata razem, a ty cały czas chodzisz! Przestań chodzić!
Zobacz, ty doskonale wiesz, że ja chcę, żeby było czysto. Przecież my mamy dzisiaj gościa.
Aż aż zapomniałem.
A tak ciekawa jestem, kogo Kuba dzisiaj przyprowadzi do nas do domu.
Na pewno jakąś miłą dziewczynę zawsze przyprowadza miłe dziewczyny.
Zno, znowu te dziewczynki w krótkich spódniczkach. Żeby któraś mnie posłuchała, na pewno byłoby inaczej.
Gdyby się ciebie posłuchały te wszystkie dziewczynki w krótkich spodenkach, to one by wszystkie żyły. Bo one wszystkie umarły. No ja widzę te wszystkie wicki, które chodzą w krótkich spódniczkach. Wy wszystkie dostaniecie wilka i umrzecie.
Do tej pory źle syn wybierał w życiu kobietę. Kierował się innymi kryteriami. Patrzył tylko na urodę, a to nie na tym polega.
Powinno się również patrzeć na żylaki, kod genetyczny lub ilość przeczytanych lektur.
Ważne jest, żeby znaleźć swoją drugą połówkę, żeby spędzić z nią resztę życia.
Ej, ja mam taką połówkę. Cześć, Boruciak! A spoko, Naruciak, jak tam? Mm, a w porządku, Boruciak. No to super, Naruciak.
Wiesz doskonale o tym, żeby któraś z tych dziewczyn była taka, jak ja bym chciała, nie krótkie spódniczki, tylko normalna dziewczyna.
Niech ja cię tylko zobaczę w krótkiej spódniczce. Psycholko jedna, wariatko jedna, śmierdząca nienormalna kobieto nieumyta.
Oczywiście będą spali w oddzielnych pokojach, czternaście dni urlopu z nami. Nie pozwolę na to, żeby spali w jednym łóżku.
Nie no, oczywiście. Ja nie dopuszczę do tego, żeby tu się pojawiła demonetyzacja. Macie spać w dwóch pokojach osobnych.
O, zobacz, już przyjechali. Cześć!
Cześć, cześć.
Zobacz, ile ta osoba ma lat. Wiktor.
Jezu, rzeczywiście. Z jakieś siedemdziesiąt dziewięć lat.
Chodź.
O mój Boże. Ta kobieta jest niewiele młodsza ode mnie. Mój Boże, słabo mi się robi.
Wiesz co, było trzeba nie karmić piersią swojego syna. W wieku dwunastu lat. Tak, moi drodzy, rodzą się mom issues. Jak wam mama oferuje mleko z cycka, a wy chcecie iść do szkoły, to nie przyjmujcie.
Wiktor Morawski.
Dzień dobry, Anita.
Gdzie ja popełniłam błąd?
Mamo, tato, poznajcie moją dziewczynę, Anitę.
Cześć!
Siema.
Dzień dobry pani.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
Bardzo dużo.
Dzień dobry.
Mamo, wszystko w porządku?
Tak, wszystko w porządku.
No, wszystko w porządku, tylko trochę ją pojebało.
Tak, wszystko w porządku.
Weźcie walizki i przejdźcie, przygotowaliśmy dla was pokoje.
No dobrze, dobrze.
Pokoje? Ta osoba mogłaby być jego matką.
Ta osoba mogła być imperialnym, intergalaktycznym wysłaniem Nicka Fury'ego. Fury'ego oraz mentorem Jakuba Morawskiego.
Wiedziałem, że dla matki to będzie szok, jeżeli chodzi o wiek mojej dziewczyny. Ona zawsze ma problemy z moimi dziewczynami, ale ten początek już nie zapowiada nic dobrego.
Zapowiada content.
Musisz się,
Wiktor, daj spokój, zobacz, ile ona ma lat.
musisz się uspokoić. Ciągle jest to samo.
Wiktor, ile ona ma lat?
Wszystkie tak traktujesz. Uspokój się.
Ile ona ma lat? Wiktor, gdzie ja popełniłam błąd w życiu?
Okej. Nie skuszę się, chociaż mógłbym tu powiedzieć tyle rzeczy.
Ale czemu ty w ogóle swojej mamie nie powiedziałeś, ile ja mam lat? Co, ty się mnie wstydzisz?
No żartujesz, no co ty wygadujesz? No przecież wiesz, że cię kocham.
Ale Kuba, Kuba, ale ja gorszego startu nie mogłam sobie nawet wyobrazić z nią.
Mogłaś się zesrać. No. No to, to jest najgorsze, co przychodzi mi teraz do głowy, a ma, masz lepszy pomysł? Co, co mogę zrobić gorszego? Czemu mnie oceniasz? Przestań mnie oceniać, okej?
Po pierwszej reakcji matki Kuby wydaje mi się, że nasza różnica wieku jest dla niej w ogóle nie do zaakceptowania.
Było trzeba nie podrywać syna swojej siostry.
Ja obiecuję, że z nią porozmawiam. I wszystko się ułoży, tak?
Na pewno.
No na pewno. Jak obiecuję, to zawsze tak jest. Dobrze?
Bardzo potrzebowałem tego buziaczka na koniec.
Renata najbardziej cieszyłaby się, gdyby na tym urlopie nie było żadnej kobiety u boku jej syna Jakuba. Zamiast tego musi robić
Co to było za zbliżenie? To, to by się reżyser poje... Western, kurde, z paradokumentem?
Przynajmniej Wiktor interesuje się Anitą.
A czym się pani zajmuje zawodowo? To nie to miejsce Łódź.
Mamy swoją firmę, prowadzę agencję hostess.
O, z tego się po pani mogłam spodziewać, oczywiście.
Dokładnie. Ja też od razu wiedziałem, że ta kobieta handluje ludźmi.
Mamo, przestań.
Poczekaj, ale pani Renato, to nie jest tak, jak pani myśli. Moja firma jest naprawdę bardzo poważną firmą i zatrudniamy tylko i wyłącznie wykwalifikowanych ludzi. Moje hostesy na, na targach oprowadzają klientów. No tak.
Oprowadzają, tak, no już rozumiem, z czym to może się kojarzyć. Wyobrażam sobie to, prawda?
Dokładnie. Z przemytem twardych narkotyków, które przewozi specjalnymi ka- y, kartonami.
Po tym, co ta kobieta powiedziała o sobie, o swoim życiu, to jest niedopuszczalne, żeby ona była w związku z moim synem.
Co?
Tak trochę niezręcznie, jak cały czas jesteśmy na pan, na pani. Może przyjdziemy na ty.
A chętnie.
Wiktor jestem. W sumie jestem najstarszy w tym towarzystwie, mam czterdzieści cztery lata, także wypadało mi chyba zaproponować.
Naprawdę? czterdzieści cztery? Prawie jesteśmy w równym wieku. Bo ja mam czterdzieści dwa.
Słucham, pani ma czterdzieści dwa lata i pani nosi taką krótką spódniczkę? Kobiety w naszym wieku?
A, Jezu, jakie to jest naciągane. No myślałem, że wytrzymam dłużej. Chryste, jakby, come on! Serio, mogliście się postarać o pięć procent i byłoby lepiej, w sensie nie robić z niej jakby starszą wariatkę na zasadzie, że się do wszystkiego czepia, nie ma nigdy racji. Mogliście pokazać tam tą dziewczynę jako spoko babkę, ale która ma swoje wady i sekrety, które chowa, ale nie, ona się dosłownie czepia o rzeczy, o której nikt inny by się nigdy nie przyczepił. <laughs> Ale to jest gówno.
Chyba już tak mówiłem.
W naszym wieku kobiety to mają już wnuki. A i tak patrząc po pani, to w tym momencie się zastanawiam, czy ja będę miała te wnuki.
No, tylko uspokój się.
Ale ja bardzo bym chciała mieć dzieci.
No tak, oczywiście, ale może troszkę za późno.
My z Anitą idziemy na plażę, bo atmosfera robi się gęsta.
Atmosfera gęsta i źle pachnąca.
Słuchajcie, a może ja pójdę z wami na plażę?
Wiktor, chyba ty żartujesz. A to kto to posprząta? Zobacz, ile my mamy do zrobienia.
O Jezu, dobrze, co...
Wiecie co, musicie wstać, odłożyć talerze do kuchni i możecie zasuwać nam na plażę nawet i nadzy.
Ja na pewno się wykąpała.
No pewnie, ja też.
Kuba, idziesz? Chodź.
Idę, no pewnie, że idę.
Chodź, Kuba.
Czego się patrzysz, co?
Nasyp mu piaskiem w oczy.
Ja to też idę do tych...
Kubuś, poczekaj, ja cię muszę nasmarować. Ty doskonale wiesz, że te słońce jest zdradliwe, nawet przez chmury.
Mamo. Mamo, przestań, no ja nie jestem małym dzieckiem, no.
A doskonale wiesz, jakie masz, jakie masz drażliwe skórę.
Renata, zostaw, już nie ma pięciu lat, no co ty robisz?
Wiecie co, właśnie sobie przypomniałem, że oni są na plaży pełnej ludzi. I ci ludzie, o dziwo, nie grają w tym paradokumencie. Ci aktorzy, amatorzy, oni grają przy plaży pełnej ludzi, rozebrani, bez żadnych umiejętności aktorskich. Po prostu bądźmy tak tu cicho. Mówmy teraz szeptem. I wyobraźcie sobie ten cringe na planie. Po czym ten cringe, który ty odczuwasz oglądając to, jak, jaki oni odczuwają cringe. I potem jeszcze sobie pomyśl o mnie, który nagrywa dookoła tego odcinek i też czuje cringe. I teraz wszyscy umrzemy. Ten paradokument jest jak cebula.
Mama traktuje mnie jak pięciolatka, no. Ja już mam tego dość, no nie, nie daję rady.
Masz dość, jak pięciolatek.
Dobrze, ja widziałam, jak ty patrzysz na nią, tak? Na tą osobę. Widziałam.
Przestań im patrzeć na tą osobę.
Może pójść ze mną się pokąpać?
Nie, nie pójdę. A patrz, zobaczysz, jak dostaniesz poparzenia, to cię żadnym kwaśnym mlekiem smarować nie będę.
Renata, daj spokój.
Zobaczysz.
Przecież tam nawet słońca nie ma.
Moi chłopcy zaczynają się buntować i to wszystko przez tą osobę. Ona co uważa się za piękną, ja mam być o nią zazdrosna. To chyba jakiś żart.
Czy ktoś liczy, ile razy ona już powiedziała osoba? Przypnę twój komentarz, jeżeli to zrobisz.
Musimy porozmawiać.
Ale co ty chcesz?
Strasznie nie podoba mi się zachowanie do niej.
Dlaczego? Przecież to wszystkiemu winna ta jest osoba. Jak ty się zachowujesz? To wszystkiemu winna jest ta właśnie osoba.
Mamo, o co ci chodzi? Ty wiecznie masz jakieś pretensje do dziewczyn, które poznaję.
Jezu, ona nie ma problem do dziewczyn. Ona ma problemy do osoby. Cześć, z tej strony Dawid Osoba.
Czasy się zmieniały, zmieniają, a ty się zatrzymałaś w średniowieczu.
A w ogóle jak ty się do mnie odzywasz? Tyle lat wychowania na, na marne. Jak ty się do mnie odzywasz? Jak ty się do mnie odnosisz?
Mówi do ciebie jak do człowieka. Uważaj sobie, bo zaraz zacznie do ciebie mówić jak do Osoby.
Ta osoba nie dla ciebie jest, synu. Nie dla ciebie. To nie może być twoja żona.
No dobra, to idę jeszcze raz tworzyć postać w Simsach, no.
Ta osoba nie jest dobra dla mojego syna. Ja wiem, co dla niego jest najlepsze, a ona to wszystko psuje.
A przy okazji, słuchajcie, liczenia. Czy ktoś liczy e, czas e, do momentu, w którym zamknął tą kobietę w kaftan?
Lepiej by było, żebym pojechała do, do domu, byśmy w domu wspaniały obiad zjedli. Bym zrobiła. Zobacz, jaki ty, synu, blady jesteś. Pewnie ta osoba nie gotuje, tylko ciągacie się po knajpach.
A w knajpach to wiadomo. Je się serwetki.
A tak w ogóle powiedz, co na temat dzieci?
Ja dziękuję, ja już to, to tak jak chciałem.
A ja bardzo lubię dzieci, bardzo.
Dobry temat przy jedzeniu.
Bardzo lubię dzieci i nawet chciałabym mieć kiedyś. Tylko wiesz, jeszcze nigdy tak z Kubą żeśmy nie rozmawiali na ten temat, bo ja uważam, że to jest za wcześnie.
Na rozmowę to może za wcześnie, ale na dzieci to już za późno.
Przestań, Renato.
No już mam tego dosyć.
O, ja też. A nie. Zapomniałem, że mi płacą za siedzenie tutaj.
Widzisz, zobacz, ta osoba cię zostawiła, to ona cię tak kocha. Zobacz, ta osoba cię zostawiła.
Ale ta baba mnie męczy, ja pierdolę.
Pięć minut później.
Jak, kochanie, dzisiaj samopoczucie?
No wiesz, lepiej było, jakbyś ze mną spał, bo to takie troszeczkę dziwne być na wakacjach i nie spać ze swoim facetem.
Kochanie, no to chyba czas najwyższy nadrobić zaległości, co?
Po co tu jest ta scena? Po co my to oglądamy? W sensie, no nie, nie da się domyślić, to zaraz wejdziemy do łazienki.
O Boże! O, o, Wiktor! Wiktor, daj mi! Wiktor, daj mi!
Cała ta sytuacja jest krępująca.
Cały ten paradokument jest krępujący, facet. Ja dosłownie patrzę na zegarek, którego nie mam. Mam tylko nadgarstek. Żeby sprawdzić, kiedy to się skończy, a to jest dopiero czternasta minuta paradok. To jest dopiero, czter... to jest, do... to jest dopiero czternasta minuta paradok. Pierwszy raz obawiam się, że nie dam rady do końca składać tego syfu. Ten odcinek będzie długi i mi się to bardzo nie podoba. Mi się bardzo podobał czwartkowy odcinek, był bardzo króciutki, był super.
Co się stało?
Wiktor!
Spokojnie.
To jest ten moment, kiedy wydaje się tobie, że twój syn jest na etapie wchodzenia za rękę w związku, a jest trochę inaczej.
Spokojnie, nie denerwuj się, może jakieś proszki ci dać. Może to, to, to zielone, co wczoraj brałaś. Może to, to, to zielone, co wczoraj brałaś.
Ciekawe, co brała zielone wczoraj.
Może to, to, to zielone, co wczoraj brałaś.
To, że Jakub zostawił mnie wczoraj w restauracji, to było okropne, ale seks pod moim dachem to niemożliwe.
Słuchajcie, nie zrozumcie mnie źle. Ja mam tutaj pełną paletę ripost, które bym zastosował, ale ja nie chcę. Ja po prostu chcę zmienić jakby wymiar, w którym się znajduję, jakby na... wolę się grzebać. Jakby ja jestem w momencie, w którym dosłownie mi jest głupio, że ja wam to pokazałem. Jakby...
To zobaczy jakieś dziecko, taki ośmiolatek. Popatrzy sobie w lustro i powie: Boga nie ma.
Ojciec próbuje rozładować atmosferę.
Co macie zamiar później robić?
A wiesz, jeszcze zanim tutaj przy, przylecieliśmy, to zarezerwowałam rowery przez internet. Taką fajną tutaj niedaleko znalazłam wypożyczalnię. I tak stwierdziliśmy, że właśnie dzisiaj jest fajny dzień, fajna jest pogoda. Chcemy sobie zrobić taką wycieczkę rowerową. Zobaczymy okol- okolice.
Świetny pomysł. Renatko, może byśmy się wybrali razem na rowerki z nimi.
Rowery górskie przecież to jest bardzo niebezpieczne.
Rowery są strasznie niebezpieczne, okej? Rowery są okropnie niebezpieczne, jakby możesz jechać i się zabić. Jakby możesz jechać, otworzyć buzię i ci osa wejdzie. Wleci ci normalnie do jelita, ugryzie cię od środka, umrzesz na śmierć, bo byłeś uczulony. Słuchajcie, obsrajcie kask. Nieważne. Zamykajcie buzię, jak jeździcie na rowerze.
To był fatalny poranek. Tą bitwę o mojego syna to może przegrałam, ale nie wojnę. Ta osoba musi zniknąć z naszego życia.
Weź już ten cyjanek i przestań głupoty. Mam wręcz ochotę ci pomóc schować zwłoki tej niewinnej kobiety, bylebyś zamknęła mordę. Super montaż.
W początku wyjazdu marzyłam o takiej chwili. Ja, Kuba i taka piękna Gran Canaria.
Oj, ta Gran Canaria. <laughs> To są dopiero super wakacje. A my, hejterzy, tylko tutaj tak siedzimy i zazdrościmy tego pięknego wakacyjnego żwiru.
Bizneswoman wygląda nie tylko dobrze, ale jest również w świetnej formie i wyprzedza swojego partnera na rowerze. Ale wtedy coś się wydarza.
Co się stało?
Patrzyłem na widoki i tego kamienia nie zauważyłem. Cholera jasna.
I co teraz? Boli cię?
No co teraz? No, no, no boli, no ja widzisz, nie znam nawet dalej jechać.
Kuba, czy...
Naprawdę, jakby... <laughs> Wy się aż tak nie staracie, nie? W sensie macie takie... Po co mam zrobić tą ranę przekonującą? W sensie każdy wie, że tak, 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 że jesteśmy, jesteśmy debilami. Jakby po co w scenariuszu zapisaliście sobie, że koleś rozwala sobie kolano, leci mu krew? Nie mogliście zrobić coś na zasadzie walnął się mocno w e, kolano, albo zwichnął sobie kostkę, dlatego ma siną i nie może wracać na rowerze z powrotem. Nie. On się obtarł o kolano i nie, i nie może chodzić.
Mama mówiła, że rowery są niebezpieczne. Już sobie wyobrażam, co będzie się działo w domu. I oczywiście, jak zawsze, wszystko będzie wina Anity.
Ej, ale serio byłeś odważny, że się zgodziłeś na te całe rowery.
Jezu, Maryja, synku, co się stało? To te rowery, to te rowery, synku, pomalutku, pomalutku, usiądź tu, synku.
Nic się nie stało. Zaczekaj.
To trzeba przemyć.
Anita, dzwoń na karetkę!
Koniecznie trzeba przemyć. To ta osoba winna jest temu. To ta osoba, to odsuń się, odsuń się, to trzeba przemyć.
Mamo, proszę cię, no.
Synku, to trzeba przemyć.
Ta Renata to mnie naprawdę już wkurza. Ona w ogóle nie przypuści żadnej okazji, żeby stanąć między mną a Jakubem.
No nieźle to wydedukowałaś, pani kapitan Gadżet.
Do lekarza, natychmiast do lekarza.
Do żadnego lek...
Toż to się Tutaj gangrena, toż to tężec, jakiekolwiek inne choroby.
Jak tam normalnie zaraz tasiemiec wleci. No normalnie mu wleci przez kolano do jelit i normalnie będzie taki, taki duży ten tasiemiec. Jak w Doktorze House'ie. Widziałeś w Doktorze House'ie odcinek, gdzie był tasiemiec w brzuchu pacjenta? Mm. W Doktorze House'ie mu wyciągali tasiemca o tak, jak makaron spaghetti z jelit.
Jakub to jest mój syn i ja się nim będę zajmować. Potąd mam tej osoby. Ta kobieta musi zniknąć.
Chciałem tylko zaznaczyć w tym momencie, że nie musicie już e, liczyć e, tego, ile razy ta kobieta powiedziała słowo osoba, bo tego się już liczyć po prostu nie da.
Ja to bym się chciała wyprowadzić do hotelu. Szczerze ci powiem.
No proszę cię, no nie róbmy tego, no chociaż ze względu na ojca. No sam tutaj zostanie. Ja ci to wynagrodzę, obiecuję. Nie myśl o tym, powinnaś się teraz, kochanie, zrelaksować, co? Chodź do mnie.
Ej, a co z twoją nogą?
Oj, tam noga. Noga, noga.
Ale musimy na nią uważać.
Chyba lepiej uważać na matkę.
Ej, czemu to są co chwilę miłosne sceny polskiej podróby Charlesa Boyla z Brooklyn Nine-Nine?
Trzydzieści minut później.
Słuchajcie, zaparzyłam kawę. Napijecie się przed kolacją?
Jaką kolacją?
No ja bardzo chętnie.
No, przygotowuję kolację, wiesz?
Jaką kolację?
Chciałam, żebyś sobie troszeczkę odpoczęła. Robię bardzo dobrą sałatkę.
Ale, ale ja, ja gotuję w domu, ja robię dzisiaj kolację, ale proszę, słuchaj, ja robię kolację, a chwileczkę, ale co to jest?
Ale Reniu, wyluzuj, daj sobie... Reniu, ja zrobię sałatkę bardzo dobrą.
Ale co to jest? Zobacz, jak te ogórki są pokrojone.
Przecież Kubuś lubi cienkie plasterki w mizerii, a nie grube głupia babo.
Jaki tu bałagan tej ku- kuchni pan panuje.
Kochana, idź sobie odpocznij, dobrze?
Jak to ta osoba gotuje w mojej kuchni?
Renata!
Wiesz co, teoretycznie nie gotuje, tylko kroi ogórka. Sam ostatnio dostałem komentarz w moim odcinku Gotowanko, e, gdzie nazwałem serię Gotowanko, ale piekłem. I dostałem maila na pięćset słów, jakim to imbecylem jestem, że nazwałem to gotowaniem.
Patrz, przecież jak to jest pokrojone.
Uspokój się, musisz, musisz chwilę odpocząć.
Jak to... Co ty ze mną robisz? Ale puść mnie, przecież ja to jest mój...
Musisz chwilę odetchnąć. Świeże powietrze dobrze ci zrobi.
Wiktor, tak!
Dobrze, wywal ją na dwór. Niech tam szczeka jak chihuahua.
Ja jednak, wiesz co, zrobię tą sałatkę.
Może jednak się zrelaksujemy, ja mam bardzo dobry pomysł.
A, winka to się napije chętnie, oczywiście.
Do sałatki na pewno będzie pasować.
U, teraz pan Wiktor będzie startował do koleżanki, rówieśniczki, koleżanki, przyjaciółki. By the way, ja wiem, że mam trochę za długie włosy ostatnio, ale nie oceniajcie mnie, ja po prostu bardzo chciałem mieć czapkę z daszkiem.
Wiktor jest bardzo miły. No, w sumie jak będę miała chłopaków po swojej stronie, to jakoś wytrzymam te dwa tygodnie. A swoją drogą, to Wiktor jest naprawdę biedny, że ma taką żonę.
Wiesz co, no musi być biedny, skoro ma taką żonę.
Trochę później.
Chciałabym się gdzieś wyjść, napić drinka. Pójdziesz ze mną?
No kochanie, no jeszcze mi kolano boli, no chętnie bym poszedł, no ale co będę kulał?
To pójdę sama w takim układzie.
Anita, może ja pójdę z tobą?
O, ktoś tu łapie piłkę, chce rzucić do kosza.
Niech ta osoba sama idzie.
A w sumie też mam ochotę się zrelaksować, trochę odpocząć.
No to bawcie się dobrze, słuchajcie, no i wypijcie za moje kolano, może szybciej przejdzie.
Dziękuję za kolację. Trzymaj się, synu.
No trzymajcie się.
No to Kubuś będzie mógł w końcu na spokojnie cycka possać.
Gdyby Renata była taka jak ty, inaczej nam by się żyło. Ty jesteś taka pełnia życia, zazdroszczę.
O nie. Czemu on ją kokietuje, będąc razem na drinku? Nie rób tego.
Poczekaj.
No, a coś stało?
Dostałem chyba es em es a.
Hmm.
Od Kuby.
No coś ty.
Zobacz, co pisze. Tato, musisz tu wracać, mama pakuje twoje rzeczy, chcę ci wystawić przed drzwi. Renata już raz wystawiła walizki mi za drzwi. Raz tylko kiedyś zastąpiłem z jedną dziewczyną, ona ma jakieś problemy z zazdrością.
A ty cały czas jęczysz, jak ja nie lubię ludzi, którzy cały czas jęczą. Mogą zmienić to, nad czym jęczą, ale będą jęczeć, żeby jęczeć. Nienawidzę was! Nie chcę was nigdy widzieć na oczy. Przestań jęczeć, bo cię wyjęczę całego.
Wczoraj Wiktor chciał wypić tylko jednego drinka, ale do tej pory nie ma po nim śladu. Renata, która jest wściekła na Anitę i na całą sytuację, gotuje się ze złości.
Kuba, wstawaj. Jak ty możesz spać? Jak ty możesz spać? Ta osoba i twój ojciec nie wrócili na noc. Jak ty możesz spać?
Mamo, co ty robisz?
Krzyczy.
Gdzie ty byłeś całą noc?
Co to ma znaczyć? Spakowałeś moje rzeczy? Co ty myślisz, kim ja jestem w tym domu?
Wytłumacz mi to, wytłumacz mi, co ty robiłeś całą noc. Wytłumacz mi to. Dlaczego ty mnie lekceważysz? Co ta osoba robi w mojej kuchni?
Weź za... Zanieś to.
Ta osoba jest głodna i chce zjeść śniadanie.
Ja wezmę bułeczki jeszcze.
Wiktor, dlaczego ty mnie lekceważysz?
Renata powinna się uspokoić i pomyśleć, co ona wyrabia.
A wy powinniście bardziej przemyśleć swoje pranki, które są kompletnie bez sensu i nikt się nie śmieje prócz was.
Wyluzuj, nie denerwuj się.
Zobaczycie.
Byliśmy w innym pokoju.
Dlaczego wy się ze mnie śmiejecie?
Mieszkaliśmy w innych pokojach.
Nie ma.
<laughs> Kiedy jest koniec tego gówna?
Dwa dni później.
<laughs> Jak ty wyglądasz? Z Hawajów się zerwałeś, musiałbyś tego brzucha najpierw stracić. Musiałbyś tego brzucha najpierw stracić.
Co jest? Czemu jesteś wiedźma, nie kobieta?
No ale słuchaj, o co ci chodzi? Przecież dobrze wygląda.
I to ma być modne?
Ale oczywiście to, to, są, to są teraz najmodniejsze wzory w tym sezonie.
Jakie k***a modne wzory? Niebieski smok jest modny w tym sezonie?
Jak spędziliście dzisiaj dzień?
No rewelacja, słuchaj. Byliśmy na zakupach. Naprawdę świetne rzeczy pokupowaliśmy. Musisz później zobaczyć.
No ja dzisiaj też spędziłam wspaniały dzień. Rozmawiałam dzisiaj z Beatą, wiesz, tą z Urzędu Skarbowego, wiesz?
Mamy jakieś problemy z podatkami?
Nie, żadnych problemów nie mamy. Dużo rzeczy się dowiedziałam. Wiesz, że ta osoba ma męża?
Co takiego?
Wow. Twist. Przynajmniej tyle.
To jest prawda czy nie?
Kuba, ale...
Masz męża czy nie masz męża?
Kuba, poczekaj, ja ci wyjaśnię.
Pytam się, masz męża czy nie? Proste pytanie.
No powiedz, czy tak, czy nie?
Mam.
No nie, to nie mam o czym rozmawiać. Idź sobie do męża.
No i oczywiście zero-jedynkowe aktorstwo. Jak w Jestem Misfit.
Misja zakończona. Ta osoba nie będzie już w naszym domu.
I ten jaki villain w ogóle. Ej, Joker, gdzie jest Batman?
Wreszcie mogę spać spokojnie. Załatwiłam tą osobę. Ja wiem, że mój kupuś teraz cierpi, ale kiedyś mi za to podziękuje.
Wiesz co, podziękuję tobie w liście, który napiszę zaraz przed takim skokiem z wysokiego mostu.
Dziewczyna się wyprowadziła do hotelu, ale dzień później synek pogadał z ojcem i stwierdził, że musi ratować swój związek i pojechał spotkać się ze swoją kobietą. Okazało się, że ma męża, ale on ją zdradzał z własną siostrą, więc go olała. A teraz kocha tylko tego chłopaka i oni się wtedy pogodzili i wszystko super.
Co, co to jest za montaż?
Wieczorem wkurzony synalek i ojciec wyprowadzili się z domu do hotelu, bo mieli dość tej baby. Po kilku dniach mamuśka poszła po rozum do głowy, postanowiła zaakceptować dziewczynę swojego syna i poszła ją przeprosić. I wszystko wróciło do normy i wszyscy szczęśliwi i happy end.
Cuda się zdarzają. U Morawskich zapanował spokój i harmonia. Nikt się nie kłóci i nikt nie płacze. Cała czwórka w końcu może cieszyć się pełnią urlopu.
I koniec. Pogodziły się i elo. Zabijcie mnie proszę, nie? Jakby na pewno dalsze wakacje miną im super i fajnie. Już się pogodziły, przecież już jest git, już się, już, już się nie kłócą. Dziękuję za obejrzenie tego zbyt długiego odcinka. Nie do widzenia, nie do zobaczenia, ale przede wszystkim życzę wam wesołych świąt, kochani. Mam nadzieję, że spędzicie je miło, w cieple, najecie się tak, że będą wam brzuszki pękać i umrzecie i będzie w ogóle najlepiej. Eee, takie moje wesołych świąt. Do zobaczenia w czwartek, już po świętach i w jednym już z ostatnich odcinków w tym roku. Tak na razie, cześć, papa i hej!